Siemanko, witam na kanale Kinowa Klisza. Dzisiaj weźmiemy sobie na tapetę polską komedię pod tytułem Job, czyli Ostatnia Szara Komórka z roku 2016. Główne role grają Borys Szyc jako chemik, Andrzej Andrzejewski jako Pele, Tomasz Borkowski wcielający się w Adiego oraz Agnieszka Włodarczyk, dziewczyna Adiego o imieniu Karolina. Reżyserem i scenarzystą jest Konrad Niewolski. No więc dziś zabieram was na polskie blokowiska. Zaczynamy, kochani. Job, Ostatnia Szara Komórka to historia trzech kumpli, którzy nie mają za grosz szczęścia w życiu, ale za to mają całkiem sporo szalonych pomysłów. Gdyby to życie miało jakiegoś twórcę, to oni dostaliby jedną wielką piątkę od losu. Paczka składa się z chemika, Pelego i Adiego. Każdy z nich ma swoje problemy i żadnemu z nich się nie układa, a łączy ich jedno. Próbują znaleźć sposób na szybki hajs i wyrwać się z marazmu codzienności. Ich przygody to seria absurdalnych, czasem nawet żałosnych prób wyrwania się z biedy. Zawsze coś pójdzie nie tak, coś się rozwali, a zamiast się wzbogacić, tylko bardziej się pogrążają. Próby oszustw, kombinacji, lewe biznesy i zawalanie pracy to ich codzienność. Ale mimo tego, że mają talent do ściągania na siebie kłopotów, ich zgrana paczka jakoś trzyma się razem. To komedia pełna gagów, wpadek i absurdalnych sytuacji, gdzie każdy plan kończy się gorzej, niż się zaczyna. Ale czy chłopaki w końcu się wybiją i zawiną z osiedla? Musisz to sprawdzić sam. Job, czyli Ostatnia Szara Komórka to film, który zabiera widza w szaloną podróż do polskiej rzeczywistości z czasów, kiedy każdy próbował jakoś przetrwać, a marzenia o dużym hajsie ścierały się z brutalną rzeczywistością. Moja ocena to 6 na 10. Jeśli lubisz komedię z polskim charakterem, to Job może być strzałem w dziesiątkę. Film świetnie uchwyca to, jak wygląda codzienność w Polsce początku XXI wieku, zwłaszcza dla ludzi, którzy starali się coś w życiu ogarnąć, ale zawsze coś im wypadło nie tak. To film, który udaje, że jest czymś więcej niż lekką komedią. Daje dawkę prostych, ale skutecznych gagów, które mogą rozbawić każdego, kto czuje klimat typowego ziomala. W filmie pełno jest tekstów, które łatwo zapadają w pamięć i można nimi rzucać w towarzystwie. Sceny między Szycem a Andrzejewskim to prawdziwy popis błyskotliwego humoru, który idealnie oddaje klimat tamtych lat. Natomiast Agnieszka Włodarczyk w Jobie pokazała się w innej odsłonie, co dla jej fanów było ciekawym urozmaiceniem i możliwością zobaczenia jej w luźniejszym wydaniu, a do swojej roli wprowadza trochę romantycznego wątku i odrobinę kobiecego uroku, co urozmaica męski, mocno bezkompromisowy świat bohaterów. Jej obecność dodaje też fabule nieco większej dynamiki i oddechu od czysto osiedlowych klimatów. Film był produkcją z relatywnie niskim budżetem, a zyskał popularność dzięki aktorom, którzy byli wtedy na fali oraz swojskiemu klimatowi. To dowód na to, że nawet przy ograniczonych środkach można stworzyć coś, co zapadnie w pamięć widzom. Choć Job nie odniósł ogromnego sukcesu finansowego, wiele scen, tekstów i postaci z filmu stało się popularnymi cytatami i memami w internecie. Dzięki temu produkcja zyskała drugie życie i do dziś bywa wspominana przez młodsze pokolenie. Choć oglądanie trójki nieudaczników w kolejnych próbach dorobienia się jest zabawne, historia nie wciąga na tyle, by trzymać w napięciu. To bardziej zbiór epizodów niż spójna opowieść. Film idzie jednostajnym tempem i brakuje w nich większych niespodzianek czy dramatycznych momentów, które mogłyby podkręcić napięcie i emocje widza. Ale teraz wyobraź sobie, że jesteś jednym z nich.
Typowym gościem z osiedla. Mieszkasz w bloku, gdzie każde piętro znacie z widzenia, a sąsiadka z dołu zawsze marudzi na hałasy i otwarte drzwi na klatce. Codziennie kombinujesz, co by tu zrobić, żeby jakoś podkręcić ten marny budżet, bo wiesz, że do końca miesiąca daleko, a lodówka świeci pustkami. Próbujesz nowych rzeczy, raz na budowie, raz za ladą, raz u Chińczyka, ale jakoś nigdy nie jest tak, jak miało być. Nawet próbujesz się dokształcić, łapiesz kursy, uczysz się do późnej nocy, a na koniec dnia znowu dostajesz liścia i lądujesz tam, gdzie zaczynałeś. Zawsze coś, szef okazał się frajerem, firma zawinęła interes, a praca marzeń okazała się fikcją. Niby się starasz, dajesz z siebie wszystko, a życie wali cię po łapach. Jakby mówiło: spoko chłopie, ale to jeszcze nie teraz. I tak sobie dryfujesz między marzeniem o lepszym życiu, a rzeczywistością, gdzie znowu próbujesz znaleźć sens w tych codziennych wtopach. Serio, warto to zobaczyć. Job, czyli Ostatnia Szara Komórka to komedia, która rozbawi cię i przypomni czasy, kiedy największym marzeniem było dorobić się na osiedlowym biznesie, a życie waliło cię w twarz na każdym kroku. Dzisiaj to by było na tyle. To był film Job, Ostatnia Szara Komórka, to jest kanał Kinowa Klisza. Dziękuję za obejrzenie i do następnego. Jeśli ci się podobało, możesz zostawić lajka oraz suba, żeby być na bieżąco. I napisz w komentarzu swoją ocenę tego filmu. Nowy odcinek w każdą środę i sobotę o godzinie 15. Pozdro!